Ja, młody trilog, kurwa. Ja, ha, ja. Opowiedz proszę, co ja mam poradzić, jak to tak samo wygląda. Szmata ma tyle obliczy, jakby zmieniła swoją postać. Ogolę się na łyso, wtedy będę kurwa się po strach. Narcie tu na mój widok, twoja pizda cała wilgotna. Powstań, jesteś balerem, chodź rzucasz nutami do kosza. Widziałem typa swego studia, jak wynosili go kurwa na noszach. Jak się zesał noc przy tym, to znaczy, że jestem ja ponad. No popatrz, jaka łasa sraka już wychodzi z rowa. Stop, przyhamuj, weź stąd już wypierdalaj. Noszę kurwa takie skoki, chodzę po ośce bez strachu. Powiedz na chuj, tyle rzeczy puszcza w mą stronę, weź nie żartuj. Stój, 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 stój. 7 dni lecę, to kurwa nie jest 7 days. Chodzę w taką pętlę, że nie mogę potem z tego zejść. Raz wychodzę z jej na hogu, potem wracam, co jest 5. Ej, nie mogę tego zjeść, nie mogę kurwa z tego zejść. Powiedz proszę, co ja mam poradzić, jak to tak samo wygląda. Szmata ma tyle obliczy, jakby zmieniła swoją postać. Ogolę się na łyso, wtedy będę kurwa się po strach. Narcie tu na mój widok, twoja pizda cała wilgotna. Nada mi się to, skip te, potem w bok, skip te, w bok, potem szok, potem się patrzy na polana kurwa. Pamiętam, jak byłem spojrzeć do lustra, teraz się patrzę, co zrobiła suka. Mam takie zjazdy, jakbym zajebał bucha. Ale suka, ale głupia, nie ogarniam, czego szukasz. Mieszam w bani się pomiędzy światami, nie wiem, czy ufasz, nie wiem, czy się wstrzymasz, ale wiem, że muszę w to nakurwiać. I muszę was też kurwiać, i muszę flotę ruchać. Powiedz proszę, co ja mam poradzić, jak to tak samo wygląda. Szmata ma tyle obliczy, jakby zmieniła swoją postać. Ogolę się na łyso, wtedy będę się po strach. Na twoja.